Hej, siemanko, tu Animate Art i witam was w Pogadance 1.2. Tak, chciałam tylko pogadać o tym, że pamiętacie, jak w poprzedniej pogadance mówiłem, że rzadko będę żebrać o lajki w ogóle? To chodzi o to, że albo wiecie co, nieważne. Chciałam tylko powiedzieć o tym, że gameplaye, jak było w informacjach, będą gameplaye na pewno. No może na pewno, no. Tylko chodzi o to, że ja mam zero subskrypcji. I nikt nie zadaje pytań, bo nikt nie pisze komentarzy. Zastanawiam się, po co ja to prowadzę, skoro filmy mają tylko jedynie 7, 2 wyświetlenia. Głównie tylko jeden, czy nawet brak. No i tak się ciągle utrzymuje. Ale i tak wciąż będę nagrywać. Może w końcu ktoś to zauważy. No nie wiem. Więc możesz zostawić łapkę w górę lub subskrypcję. Wiem, teraz brzmi jak typowy żebrak. No cóż. No okej, no ale tak wracając. Nie wiem, czy nagram Minecrafta, nie wiem, może nagram, może nie. Może tak, chyba tak. Nie wiem, zobaczymy. Najpierw muszę wszystko tam sobie, wszystko spojrzeć, czy wszystko będzie dobrze. Jak będzie dobrze, to będzie dobrze. No więc to praktycznie wszystko. No ale pogadam jeszcze z wami trochę. Więc zastanawiam się, czy nie zrobić sobie przerwy. Nie wiem, tak z tygodniowej, że jutro aż do niedzieli w następny poniedziałek nagram film. Może nagram, że popatrzcie, jutro jest poniedziałek. No i od poniedziałku do następnej niedzieli i w następny poniedziałek. Na razie, pa, przerwa, pa.